Dzień dobry, witajcie drodzy widzowie w roku 2026, tym tenisowym już pierwszy taki pełen tydzień przed nami. Wiele emocji dla polskich kibiców, nie tylko związanych z United Cup, ale z rozpoczęciem sezonu przez nasze Magdy, Linette oraz Fręch. Bardzo ciekawe losowanie naszych tenisistek, zarówno w Auckland, jak i w Brisbane. Natomiast oczywiście na sam początek główny temat to będzie United Cup, gdyż Hubert Hurkacz wraca do gry po ponad 6 miesiącach przerwy. Pierwsze spotkanie to będzie mecz z Aleksandrem Zwieriewem, także naprawdę bardzo wysoko postawiona poprzeczka, natomiast Iga Świątek już jutro zmierzy się z Iwą Lys, 40. tenisistką rankingu światowego i my sobie oczywiście zapowiemy to spotkanie z Niemcami, które rozpocznie się już jutro, czyli w poniedziałek o godzinie 7:30 naszego polskiego czasu. Już dziś zachęcam Was do tego, aby dołączyć do nas na relację live, zarówno z meczu Huberta Hurkacza, jak i z meczu Igi Świątek. Te dwa mecze będziemy dla Was relacjonować na żywo na naszym YouTubie, także nie mogę się doczekać na pierwszą relację w tym roku i otwarcie sezonu, miejmy nadzieję w pozytywny sposób dla naszych tenisistów. Zachęcam niezmiennie do łapek w górę, subskrypcji naszego kanału oraz dyskusji w komentarzach. No i rozpoczynamy ten tenisowy, szalony i długi rok. Tak mi się wydaje, że tak będzie jak zawsze. Rozpoczynamy bardzo szybko, choć nie tak szybko jak w zeszłym sezonie, kiedy to już Sylwester był z tenisem i z naszymi tenisistami. Teraz troszkę później. To chyba dobrze, mieliśmy trochę czasu przyzwyczaić się do tej szóstki na końcu roku, który mamy w tym momencie, oraz też tenisiści mogli się dobrze zaaklimatyzować w Australii. Strefa czasowa oczywiście o 10 godzin inna niż w naszym kraju, także to nigdy nie jest łatwe, dlatego też większość naszych tenisistów tydzień przed startem United Cup było już na miejscu w Sydney. No i tak jak wspomniałem przed chwilą, rozpoczyna polska reprezentacja meczem z Niemcami, którzy to już dzisiaj zapewnili sobie pierwsze zwycięstwo w grupie, pokonując Holendrów. Trzeba przyznać, że na tą trzyzespołową grupę, w której znajduje się Polska, no to Holendrzy są takimi troszkę outsiderami, no i absolutnie nie ma żadnej niespodzianki w tym, że Niemcy przeszli suchą stopą przez to spotkanie. Gładkie zwycięstwo Zwieriewa nad Griekspoorem, 6-2, 6-2 wygrała Iva Lys z Suzan Lamens. Do tego zwycięstwo w miksie, no i nasi zachodni sąsiedzi gwarantują sobie jak na razie pierwsze miejsce w grupie. Warto podkreślić, że mamy 6 grup, 3 zespołowych z każdego miasta, czyli z dwóch miast. W każdym mieście są 3 grupy, wychodzą oczywiście najlepsze zespoły i z tych trzech grup w danym mieście wychodzi jedna najlepsza z drugiego miejsca, także to, że ci Niemcy na sam początek wydają się dosyć groźni, to wcale nie oznacza, że nawet tutaj porażka przekreśli nasze szanse. Oczywiście tutaj najlepiej wygrać dwa mecze i nie oglądać się za siebie, natomiast jest jeszcze taka furtka dla tych najlepszych zespołów z drugiego miejsca. Hubert Hurkacz kontra Aleksander Zwieriew. 3-1 w bilansie dla Niemca. Ostatnie spotkanie wygrane przez naszego Huberta to było na nawierzchni trawiastej w Halle, rok 2024, ale my chyba lepiej pamiętamy to, co się działo dwie edycje temu podczas właśnie United Cup, kiedy to Hubert Hurkacz był dosłownie centymetry od zwycięstwa nad Niemcem, no i przypieczętowaniu później tego naszego pierwszego wymarzonego tytułu w rozgrywkach United Cup, gdzie 2 lata z rzędu zakończyliśmy te właśnie zmagania na drugim miejscu. Nie będzie tutaj żadną niespodzianką, jeżeli powiem, że znowu będzie tutaj naszą opoką Iga Świątek. Patrząc przede wszystkim na papier, trudno oczekiwać od Huberta Hurkacza czegokolwiek. Bardzo trudno jakkolwiek zapowiadać te mecze, wiedząc, że zawodnik ostatnie swoje spotkanie rozegrał 11 czerwca 2025 roku, więc to jest naprawdę odległa przeszłość, szczególnie w tenisie, nawet jeżeli czujesz się dobrze fizycznie, dobrze wyglądasz na sparingach, to wyjście po takim czasie na mecz o stawkę, na mecz z zawodnikiem z czołowej piątki rankingu ATP, no to są zupełnie dwa inne światy i trzeba mieć to na uwadze tutaj, myśląc o tym, jakie są oczywiście możliwości Huberta, natomiast też realistycznie patrząc na to, jak długo miał przerwę i co może zaprezentować podczas meczu z Niemcem. Kluczowe jest absolutnie to, żeby Hubert był przede wszystkim dobrze przygotowany zdrowotnie do tego meczu i nie odczuwał żadnych skutków tego urazu, tego zabiegu, któremu się poddał w połowie zeszłego roku. Natomiast myślę, że nie wychodziłby na kort, gdyby faktycznie tak nie było. Widać, że muskulatura Huberta też wzrosła. Widać było po niektórych zdjęciach, że bicepsy naprawdę dobrze rozbudowane, że Hubert nie oszczędzał się podczas treningów siłowych. No i jestem ciekawy tego spotkania ze Zwieriewem, aczkolwiek patrząc też na to, że Niemiec miał taką małą rozgrzeweczkę podczas dzisiejszego dnia w meczu z Holendrami, no to też stawia go w troszkę lepszym i uprzywilejowanym świetle przed spotkaniem z naszym tenisistą. Na pewno Hubert Hurkacz nie ma nic do stracenia w tym spotkaniu, a też wspominając o tym, że po tak długim czasie wychodząc na kort, to na pewno może mu pomóc ta otoczka turnieju United Cup, która jest zupełnie inna od turniejów indywidualnych. Tutaj jest bardzo bliski kontakt z trenerami, bardzo bliski kontakt z drużyną podczas każdej z przerw, więc może być troszkę łatwiej przejść Hubertowi z tej sytuacji sparingowo-treningowej do tej stricte meczowej. Miejmy nadzieję, że ta atmosfera Hubertowi pomoże, no i zobaczymy Huberta w dobrej formie, przede wszystkim bazującego na serwisie, ale też agresywnego z głębi kortu, który będzie w stanie się przeciwstawić Zwieriewowi również przy podaniu Niemca, bo to jest, myślę, że taka zmiana, na którą wszyscy czekamy. Dużo, dużo czasu poświęcił Hubert na trening i myślę, że można tutaj oczekiwać tego, że zobaczymy coś innego w tenisie Huberta, coś, co szlifował przez tyle miesięcy i miejmy nadzieję, że nie tylko będziemy widzieli tą myśl przewodnią, ale też skuteczność naszego tenisisty na korcie z Saszą Zwieriewem. Natomiast jeżeli chodzi o naszą liderkę, oczywiście Igę Świątek, tak jak wspomniałem, zmierzy się z Iwą Lys, zawodniczka 40 w rankingu WTA, aktualnie również po swoim pierwszym spotkaniu w tym sezonie. Co warto podkreślić, bilans 3-0 dla naszej tenisistki w meczach z Lys. W zeszłym roku to były dwa spotkania, absolutnie do jednej bramki. Tutaj tak naprawdę zbierała pojedyncze gemy zawodniczka urodzona w Ukrainie. Między innymi jedno z nich miało miejsce właśnie w Australii podczas wielkoszlemowego turnieju w Melbourne. Tam Iga przegrała zaledwie jednego gema z Niemką, później w dalszej części sezonu 6-2, 6-2. Górą była również nasza tenisistka, także patrząc tutaj typowo na styl gry rywalki Igi, zawodniczka starająca się grać dosyć ofensywnie, natomiast też jej zasięgi, jej warunki fizyczne sprawiają, że Iga Świątek, kiedy gra dosyć głęboko, kątowo, dobrze rozgrywa pierwsze piłki w wymianie, bardzo trudno później Niemce w meczach z Igą Świątek wrócić do takiej równowagi sił w wymianie, a co dopiero przejść do kontrataku, więc tutaj absolutnie kluczowe będzie to, aby nie dać się Niemce wyszaleć w pierwszych dwóch, trzech uderzeniach w wymianie, tak aby Iga próbowała grać jak najczęściej na swoich warunkach, no i wtedy też te głębokie, wysokie topspiny Igi Świątek przy wzroście Lys mogą być bardzo, ale to bardzo pomocne. Myślę, że Iga tutaj doskonale wie, w jaki sposób z Niemką zagrać, natomiast trzeba przyznać, że przeciwniczka Igi też rozwija się w taki dosyć spokojny sposób, ale ciągle widać, że progresuje i to pod względem rankingu, i to pod względem zawodniczek, rywalek, które ma na rozkładzie, także bez wątpienia trzeba się mieć tu na baczności. Też warto wspomnieć o tym, że rywalka naszej tenisistki zmieniła dopiero co sponsora od ubrań. W tym momencie reprezentuje ona firmę Lacoste. To taka mała ciekawostka przed rozpoczęciem tego meczu, który mamy nadzieję, że będzie dla naszej tenisistki zwycięski. Oczywiście przy stanie 1-1 czy to 2-0 gramy mixta. Ten skład nie jest jeszcze pewny, kto w nim zagra. Oczywiście wiele zależy od tego, jaki będzie wynik po dwóch pierwszych spotkaniach. Widzieliśmy podczas treningów, że zarówno Iga Świątek sparingowała po jednej stronie siatki z Jankiem Zielińskim, ale też z Hubertem Hurkaczem, także myślę, że tutaj nie ma sensu zgadywać. Oczywiście myślę, że naszym takim głównym pierwszym mikstem będzie Hurkacz Świątek, natomiast tak jak wspomniałem przed chwilą, wiele zależy nie tylko też od tego, jaki będzie wynik, ale też może od sytuacji fizycznej Huberta Hurkacza. Pamiętajmy jeszcze raz, że on wraca po długiej przerwie i to też może mieć wpływ na to, jaki skład wystawimy w tym może bezpośrednim meczu o zwycięstwo. Jest taka szansa, że w grupie, że ten mecz może zadecydować o tym, ponieważ tak jak wspomniałem później 7 stycznia nasza reprezentacja zagra spotkanie z Holandią. Tam na papierze faworytem będziemy bez wątpienia dużo większym, natomiast trzeba pamiętać, że Suzanne Lamens, tenisistka z Holandii, urwała seta naszej Idze Świątek podczas zeszłorocznego US Open, czyli jest to sztuka, która nie udała się jutrzejszej przeciwniczce Igi Świątek, tak jak już wspomniałem wcześniej. Przechodząc sobie tutaj płynnie też do wypowiedzi Igi Świątek, dosyć ciekawa wypowiedź na temat United Cup. Oczywiście Iga wspomniała o tym, że tour, kalendarz jest na tyle monotonny, na tyle podobny do siebie rok do roku, że taka impreza, w której są inne zasady zespołowe, kiedy mieszamy się mężczyźni z kobietami, gramy w zupełnie inny sposób niż przez cały rok, jest bardzo fajnym urozmaiceniem i rozpoczęciem roku w dobrej atmosferze, więc tak Iga zapowiedziała dosyć odważnie, że za każdym razem, jeżeli miałaby wybierać <clears throat> taki klasyczny turniej, coś na przykład jak Brisbane, do którego zaraz przejdziemy, czy United Cup, to zawsze wybierze United Cup. Dla wielu kibiców, którzy nie do końca są zwolennikami tego, żeby Iga grała w tych rozgrywkach, patrząc na przeszłość i na to, ile kosztowały ją porażki w tych właśnie rozgrywkach, no to nie jest na pewno dobra decyzja, no ale oczywiście kibice muszą Idze zaufać, że ta po prostu podejmuje jak najlepsze decyzje również dla siebie i oczywiście z myślą o tym, co może się wydarzyć podczas kolejnego turnieju w Melbourne, Australian Open. Oczywiście jedyny skalp, który Idze brakuje do sięgnięcia po wszystkie trofea turniejów Wielkiego Szlema. Również Iga wypowiedziała się krótko na temat meczu Aryny Sabalenki z Nickiem Kyrgiosem. Wspominała, że nie oglądała tego spotkania, natomiast że ta nazwa, czyli oczywiście bitwa płci, której użyto podczas meczu Billie Jean King w roku 73, nie do końca miała taki wydźwięk, jaki mieć powinna. Wtedy były zupełnie inne czasy. Billie Jean walczyła o to, aby kobiecy tenis został dostrzeżony. Dzisiaj Iga mówi, że nie ma takiej potrzeby, żeby takie rzeczy robić, że nie musimy się jako kobiety porównywać do mężczyzn i wystarczy, że rywalizujemy ze sobą. Także tak Iga tutaj podsumowała. Sabalenka tak notabene wciąż mówi o kolejnym spotkaniu z Kyrgiosem, ale to już jest chyba temat na inną opowieść. Przejdźmy sobie płynnie do tego, co się będzie działo w innych miejscach, nie tylko Australii, ale też Nowej Zelandii. I na początek właśnie przejdziemy sobie do Nowej Zelandii, do Auckland. Tam turniej rangi 250, gdzie Magda Linette jest rozstawiona z numerem 5 i w pierwszej rundzie spotka się, uwaga, uwaga, z Venus Williams, która jest świeżo po ślubie, 45-letnia tenisistka, która ma bilans z naszą Magdą Linette 2-0. Rozegrała w zeszłym sezonie zaledwie 5 spotkań, między innymi przegrała wśród tych 5 spotkań z Magdaleną Fręch. No musimy tutaj odbierać to jak pewnego rodzaju zaskoczenie, że Venus wciąż chce grać na zawodowych kortach. Wydawało się, że ona będzie tylko i wyłącznie grała w Stanach Zjednoczonych, natomiast Najpierw tutaj dzika karta do turnieju ranki 250, później już zapowiedź udziału w turnieju wielkoszlemowym w Australii. Także jestem sam ciekawy tego, w jakiej dyspozycji zobaczymy tę właśnie tenisistkę, która to przecież jest wciąż najbardziej utytułowaną, jeżeli chodzi o aktywne tenisistki w temacie zdobytych tytułów wielkoszlemowych. 7 na koncie ma właśnie Amerykanka, 6 ma Iga Świątek, więc tutaj oczywiście Magda Linette ma dosyć trudne zadanie pod względem takim bardziej psychologicznym, otoczkowym czy stricte tenisowym. No musimy pamiętać z tych poprzednich meczów w zeszłym sezonie Amerykanki, że ona wciąż ma to coś, jeżeli chodzi o serwis, jeżeli chodzi o return, te pierwsze dwa uderzenia w wymianie to jest coś, co bez wątpienia Magda Linette musi przetrwać, starać się przedłużać te wymiany, ale też jak najszybciej przejmować inicjatywę w punktach tak, aby to Venus Williams była w defensywie, bo bez wątpienia tam czuje się absolutnie najgorzej. Nie tyczy się to tych czasów, w których oczywiście dużo trudniej w tym wieku, nie wypominając absolutnie, natomiast no, natury w pewien sposób nie oszukasz, reakcja, dynamika, to wszystko ucieka z wiekiem i tak jak mówimy, w przeszłości Venus nigdy nie była znakomitą defensorką, teraz tym bardziej, więc tutaj trzeba starać się jak najszybciej przyjmować inicjatywę i nie dać kończyć akcji Venus Williams w pierwszych dwóch uderzeniach i miejmy nadzieję, że Magda Linette otworzy swoje konto w 2026 roku od zwycięstwa. Warto podkreślić, że też Maja Chwalińska walczyła o udział w tym turnieju w eliminacjach. Niestety przegrała w drugim meczu o wyjście z eliminacji z Gabrielą Knutson, notowaną na 180. miejscu Czeszką. I przejdziemy sobie płynnie do Brisbane. Tam turniej ze znakomitą obsadą, turniej WTA 500, między innymi oczywiście Aryna Sabalenka. 7 tenisistek z czołowej dziesiątki rankingu WTA zawitało właśnie do Brisbane, aby przygotować się do turnieju w Melbourne. No i trzeba przyznać, że tutaj te losowania wyglądają naprawdę na bardzo ciekawe. Możliwe, że w ćwierćfinale zobaczymy rewanż za zeszłoroczny finał Australian Open pomiędzy Madison Keys a Aryną Sabalenką, która jest obrończynią tytułu właśnie podczas zmagań w Brisbane. Natomiast my mamy jedną swoją reprezentantkę w tym właśnie turnieju. Magdalena Fręch zdecydowała się na udział właśnie w zawodach Brisbane. No myślę, że musiała się tutaj liczyć z tym, że nie będzie łatwo, szczególnie będąc nierozstawioną tenisistką. Marketa Vondrousova to będzie rywalka naszej tenisistki. Polka ma bilans z Czeszką 0-3. Ostatnie spotkanie tych pań to Roland Garros w zeszłym sezonie. Nie wiem, czy pamiętacie, ja doskonale pamiętam to spotkanie. Trzy sety, w których to Magdalena Fręch wydawało się, że już w tej decydującej partii powoli przechyla szalę na swoją korzyść, natomiast tam niestety fizycznie nie dała rady troszkę Magdalena Fręch w tym spotkaniu, no i swoim takim sprytem, znakomitym czuciem, dobrą lewą ręką Marketa Vondroušová była w stanie pokonać naszą tenisistkę w tym spotkaniu. No oczywiście Vondroušová to zawodniczka z niesłychanym potencjałem, która potrafi grać niesłychanie wszechstronnie, natomiast dużo problemów zdrowotnych w przeszłości tej tenisistki sprawiło, że też ona nie mogła do końca rozwinąć swojego potencjału, natomiast mówimy wciąż o triumfatorce wielkoszlemowej, więc tutaj o tym absolutnie zapominać nie możemy. No i Magdalena Fręch, która rozpoczyna swoją kampanię w roku 2026. Na pewno będziemy często o niej mówić, oglądać jej mecze. Zeszły sezon na pewno nie taki, jaki sobie wymarzyła, jeżeli chodzi o wyniki. Spadek w rankingu poza czołową 50 rankingu WTA, no i trzeba powoli znowu starać się odbudowywać ten ranking. Pytanie, czy będzie w stanie Magdalena Fręch dorzucić więcej ofensywy do swojego tenisa, więcej odwagi przede wszystkim w kluczowych momentach w tym sezonie. Jeśli tak, to na pewno są szanse na to, że choćby ta trójka z przodu w rankingu Magdaleny się pojawi. Myślę, że byłby taki bardzo dobry wynik, żeby Magdalena spróbowała wrócić do tego miejsca, które gwarantuje rozstawienie w turniejach wielkoszlemowych, za co bardzo mocno trzymamy kciuki. Jeszcze słówko o naszym jednym reprezentancie Kamilu Majchrzaku, który również rozgrywał eliminację, tak jak Maja Chwalińska, ale do turnieju w Brisbane. Tam ATP 250, niestety również o awans do turnieju głównego nasz tenisista, podobnie jak Maja, przegrał. Polak musiał uznać wyższość Quentina Halysa. Także trzymamy już teraz kciuki za dobre przygotowania naszych tenisistów, którzy już odpadli z rozgrywek głównego cyklu do Australian Open. Oczywiście Maja Chwalińska w eliminacjach, natomiast Kamil Majchrzak ma zagwarantowane miejsce w głównej drabince turnieju Australian Open. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dziś. Myślę, że bardzo ciekawy tydzień przed nami, dużo emocji, dużo ciekawych spotkań, nie tylko United Cup, ale również właśnie spotkania naszych Magd w Auckland oraz w Brisbane. Prawdopodobnie Magdalena Fręch rozegra swoje spotkanie z Vondroušovą w okolicach meczu Huberta Hurkacza z Aleksandrem Zwieriewem. To powinny być okolice 8 godziny czasu polskiego. Hubert Hurkacz wychodzi na mecz z Niemcem o godzinie 7:30. O tej godzinie my się widzimy podczas relacji live. Mecz Świątek z Lys o godzinie nie przed 9 czasu polskiego, oczywiście zależnie od tego, jak długo potrwa spotkanie Huberta Hurkacza z Aleksandrem Zwieriewem. Także jutro zaczynamy wielkie emocje z polskim tenisem w głównym cyklu zarówno WTA, jak i ATP. Liczymy na to, że to będzie dobre otwarcie, no i że przed nami sezon pełen emocji. Mam nadzieję, że będziecie z nami podczas wielu relacji, odcinków, streszczeń, zapowiedzi. Po prostu będziecie razem z nami, z Sofą Sportową.
i będziemy wciąż powiększać naszą społeczność w kolejnym obiecującym dla polskiego tenisa roku. Dziękuję Wam bardzo za dziś. Zachęcam niezmiennie do subskrypcji, bo właśnie tak możemy naszą społeczność powiększać, do łapek w górę oraz dyskusji w komentarzach, a nawet podbicia filmu, jeżeli jeszcze macie taką okazję pod koniec tygodnia. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.